Mniej liczny patrol. Wielu z nich nawet nie pada na murawę, by osłonić się przed ogniem przeciwnika. Patrole stają naprzeciwko siebie. Przewaga liczebna jest już po stronie bolszewickiej. Polacy znaleźli się pod ostrzałem. Padają ranni. Pozostali wycofują się do sił głównych Wojska Polskiego. Nawała artyleryjska trwa, ścigając polskich żołnierzy. Na główną linię obrony do wsi podciągana jest artyleria i ciężkie karabiny maszynowe. Polski atak poprzedzony został nawałą artyleryjską. Rosjanie we wsi. Tymczasem oddział szturmowy na flance wsi szykuje się do ataku. Zaczyna się kolejny etap starcia. Proszę spojrzeć, jak szturmowcy dzielnie ruszają w dym po wybuchach, ogarniając swoich wrogów. Porucznik Mikułowski wydaje rozkaz do ataku. Kolejny skok w kierunku na wieś. Szesnastacy do boju!
Marsz! Rozciągać w lewo! Rozciągać lewe skrzydło! Stój, padnij!
Znowu skrócona odległość pomiędzy walczącymi stronami. Bolszewicy oglądają się za siebie. Przecież są już na skraju pola walki. Zaraz za nimi karabiny maszynowe, ich własna artyleria. Odwrót jest utrudniony, bo będą musieli wycofywać się pod własnym ogniem. Tymczasem wciąż na pierwszej linii strzał. Turkow wydaje rozkaz, by wziąć do dłoni granaty. Granaty zostały wyrzucone. A Polacy ruszają do ostatniego szturmu. Bolszewicy pierzchają w panice. Na wschód, byle dalej do sił głównych.
O mój rozmarynie, rozwijaj się. O mój rozmarynie, rozwijaj się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. A jak mi odpowie, nie kocham cię. A jak mi odpowie, nie kocham cię. Ułani werbują, strzelcy maszerują, zaciągnę się. Ułani werbują, strzelcy maszerują, zaciągnę Zaciągnę się. Dadzą mi buciki z ostrogami. Dadzą mi buciki z ostrogami. I siwy kabacik, i siwy kabacik, z łogami.
Kabacik, łogami.
I siwy kabacik, i siwy kabacik z łogami.
Siwy kabacik, łogami.
Dadzą mi konika cisawego. Dadzą mi konika cisawego. I ostrą szabelkę, i ostrą szabelkę do boku mego. I ostrą szabelkę, i ostrą szabelkę do boku mego.
I ostrą szabelkę
Dadzą mi uniform popielaty. Dadzą mi uniform popielaty. A żeby mnie tęsknił, a żeby mnie tęsknił do swej chaty.
Do swej chaty.
A żeby mnie tęsknił, a żeby mnie
A żeby mnie tęsknił do swej chaty.
do swej chaty. Dadzą mi manierkę z gorzałczyną. Dadzą mi manierkę z gorzałczyną. A żeby mnie tęsknił, a żeby mnie tęsknił za dziewczyną.
Dziewczyną.
A żeby mnie tęsknił, a żeby mnie
A żeby mnie tęsknił dziewczyną.
za dziewczyną. Powiodą z okopów na bagnety. Powiodą z okopów na bagnety. Bagnet mnie ukuje, śmierć mnie ucałuje, ale nie ty.
Ale nie ty.
Bagnet mnie ukuje, śmierć mnie ucałuje, ale
Śmierć mnie ucałuje,
A pomiędzy Oddziałami armii austro-węgierskiej i to oddziałami elitarnymi, bo za takie uchodziły pułki z Górnej Austrii oraz z Tyrolu. Gdy sytuacja nieco się ustabilizowała, na ten teren zostali skierowani niemieccy rezerwiści z czterdziestej siódmej Rezerwowej Dywizji Piechoty. I wreszcie, drodzy Państwo, wiosna tysiąc dziewięćset piętnastego roku to kolejne przygotowania do ofensywy państw centralnych. I dzisiaj my te przygotowania kojarzymy pod nazwą ofensywy gorlickiej. W historii pojawiają się też czasem określenia ofensywy gorlicko-tarnowskiej, podczas której wojska niemieckiej jedenastej Armii oraz austro-węgierskich trzeciej i czwartej Armii miały na szerokim froncie uderzyć na wojska carskie, rosyjskie, od masywu Magury Małastowskiej, czyli z Beskidu Niskiego, poprzez Dolinę Sękówki, Gorlice, Łużną, Ciężkowice, Gromnik, Zakliczyn, Radłów, Otwinów, aż po ujście Dunajca do Wisły. Na całym tym froncie, co do zasady, wyznaczono rozpoczęcie operacji drugiego maja o godzinie dziesiątej rano. Jednak na północ od Radłowa operacja zaczęła się wcześniej. Już w nocy z pierwszego na drugiego maja rozpoczęto akcję dywersyjną, którą właśnie obserwujemy. Podjęli ją żołnierze kombinowanej dywizji piechoty generała Rudolfa Stügersteinera von Stenstein, noszącej też nietypową nazwę, bo moglibyśmy o nich mówić jako o komandosach z czasów pierwszej wojny światowej. Wyznaczono im zadanie uchwycenia przyczółków na linii Dunajca na północ od Tarnowa, właśnie w rejonie Radłowa, między innymi miejscowość Glów. Z pewnością Państwo te wydarzenia z czasów pierwszej wojny pamiętacie, kojarzycie i przekazujecie je swoim dzieciom. Czujki rosyjskie podchodzą do przyczółka. Komenda ognia. Wywiązuje się starcie na przyczółku. Rosjanie odpowiadają ogniem, ale są zaskoczeni. Kolejni żołnierze rosyjscy podchodzą pod przyczółek, ale nie mają możliwości wyparcia oddziałów austro-węgierskich z jego terenu. Tymczasem dowódca austriacki wydaje rozkaz do rozszerzenia przyczółka. Przebiega po linii, zbiera ludzi, wysyłając ich do przeskrzydlenia sił rosyjskich od lewej strony. Rosjanie wycofują się do sił głównych. Tam pada komenda dla kolejnych żołnierzy. Rozpoczyna się ogień z karabinów maszynowych. Przygotowanie artyleryjskie.
Artyleria rosyjska przykryła przyczółek. Rozstrzelały się karabiny maszynowe. Rosjanie przygotowują się do kontrataku. Spróbują wyprzeć z, przyczół, z przyczółka żołnierzy Jagdkommando, ale nie mają do czynienia z prawdziwymi, wytrawnymi, kochającymi wojnę, doświadczonymi żołnierzami. Z całą pewnością stawią oni odważny opór i pójdą jeszcze do przodu. Godzin główne uderzenie idące z rejonu Gorlic. Było to oczywiście celowe działanie, bo pozwoliło na oszukanie sił rosyjskich, sprawiło zamieszanie w rosyjskich sztabach. Nie wiedziano, gdzie wyjdzie główne natarcie. I natarcie, które ruszyło z okolic Gorlic, zakończyło się między innymi dzięki temu uderzeniu w rejonie Radłowa nad Dolnym Dunajcem, w Glowie, w Otwinowie sukcesem. Ofensywa objęła cały odcinek Doliny Dunajca, Białej, Pogórze Ciężkowice, okolice Łużnej, Gorlic, masyw, masyw Magury Małastowskiej w Beskidzie Niskim i na całym tym odcinku przełamano oddziały carskie. Tutaj nad Dunajcem żołnierze krakowskiej Landwery z powodzeniem zajęli rejon Siedliszowic, a następnie ruszyli w kierunku Żelichowa i Gręboszowa. W ciągu kilku dni zajęli Uście Jezuickie, a piątego maja ostatecznie, czyli po trzech dniach walk, przełamano rosyjski opór. W kolejnych dniach dywizja parła na północny wschód w kierunku Szczucina, Dąbrowy Tarnowskiej, a dwunastego maja, czyli po dziesięciu dniach, osiągnęła rzekę Wisłok. Oddziały wojsk centralnych posuwały się na wschód. Odbiły Tarnów, Jasło, kolejne galicyjskie miasta, wreszcie doprowadziły do odzyskania Przemyśla i Lwowa. W ten sposób też działania Wielkiej Wojny, czyli pierwszej wojny światowej, zostały odsunięte od ziemi radłowskiej, na której ponownie zapanował względny oczywiście jak na wojenne czasy spokój. Dzisiaj do tych wydarzeń możemy wrócić dzięki inscenizacji historycznej, ale chciałbym zwrócić Państwa uwagę jeszcze na jeden element. Ziemia radłowska, całe okolice Tarnowa usiane są cmentarzami z pierwszej wojny światowej. Takie cmentarze znacie i Państwo. Jeden z nich jest tutaj w Radłowie, kolejny w Biskupicach Radłowskich, w Zabawie. Dzisiejszy dzień jest okazją do tego, by upamiętnić żołnierzy obcokrajowców, ale i Polaków walczących w armiach zaborczych, którzy oddali swoje życie w czasie pierwszej wojny światowej na tym terenie. Bardzo Państwu dziękuję.
Tak nie cieszcie, bo jeszcze musicie załadować tę łódź.
Kiedy wiatr będzie wiał. Chusteczkę coś mi dała, na onuce kurca wziął, na onuce kurca wziął, żebyś sobie kurca nie myślała, że kurca w sercu miał. Łapać pomoc.